Ty kurna pało!
Ała, kurwa! Ale nieruchoma, ale żeś odjebał, ty!
Nie! Lubię być blisko natury.
Ale wsparcie partnera ma zapewnione.
Ale co ty się tak denerwujesz? Wdech i wydech, uciekałeś pojazdem. Nie, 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 co ty zrobiłaś? Wiesz, jesteś szmatą?
To się kręcę, patrz to! Ja?
Dobra, opowiem wam w ogóle kolejną historię z wczoraj. Muszę wam to powiedzieć. No, to patrzcie. Nie bądź fajka, zostaw lajka.
Widowiskowo, widowiskowo, nie powiem, że nie.
Kurwa, no nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie, fatalnie! Jezus. Razem z nią biegniemy. Dobra, to jeszcze nie teraz. I teraz.
Czekaj, tu są... Ty kurna pało! No i, no i co teraz? Teraz jesteśmy, będziemy za. Nie, nie będziemy za.
Zwyzywałaś mi od pał.
Tak powiedziałam? Przepraszam. Nie chciałam.
Przykro mi się zrobiło.
Przepraszam.
To nie było ty pało, to było ty kurna pało.
No. Nie chciałam. To, to są emocje.
To są... O Boże.
Nie chciałam cię zwyzywać.
Nie no, jakby chillera, ogólnie to, to nie jest wyzwanie, nie, jakby, ale, ale to nie, <laughs> ale to nawet nie jest wyzwanie, ty nie przeklnęłaś nawet w całym tym zdaniu, kurwa.
Nie, nie, ale ja, ja tak nie myślę.
Ja p***ę, jaki to jest tapczan motor!
Taką nieruchomą, chamską.
Dobra, dobra.
O Jezu, wstaje pani!
Eee, popchnął barkiem motocyklistkę, znaczy motocyklistkę.
Ała, kurwa! Ale nieruchoma, ale żeś odjebał, ty! Ała, ale zajebałem człowieku ten, ty! To ładnie!
Andrzej, tutaj tak jesteś, nie?
Ała!
Padestracji.
Stałem, ja się nie ruszałem od trzydziestu sekund.
Ja wiem, ja wiem, no chłop zahaczył głową o ten. Pojedziemy sobie na ten, na... Tam, gdzie byliśmy wczoraj. O kurwa. Ała!
dwa do P W C.
Ała!
Co zgłasza?
Ała!
Na komendzie jest, jest obywatel.
Zabolało mnie. <laughs> Nie!
Nie ma.
A, no i wszystko.
To jest kolejny, o kurwa.
Jest, jest, no.
Poszukiwanie zwłoków.
Ej, widzieliście trójkątne kamienie?
Nie. Bizon, bizon, mój, mój, pierwszy, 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 S, S, S.
Ja mam grzyba.
Sprzeciw, sprzeciw, Wysoki Sądzie, weto.
Jaki bizon, ty! Nie widziałam nigdy bizona.
No to kurwa, to z reklamy żubra.
Drugi, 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 drugi.
To drugi nasz, drugi nasz, no zostaw no. Nie lot, nie lot, biorę, nie lot.
Bierzcie sobie go.
Ała! Ała! Chłopaki, chyba coś się zgięło.
Co ci się stało?
Chyba coś mnie zatruło.
Co ty zjadłaś?
Yy, chyba krzaczka dotknęła. Czy ty jadłaś grzyba, powiedz mi?
Ja nie jadłam, nic się dotknęłam.
Krzaczka dotknęła. Przy usta usta zrobisz, Andrzejku. Proszę, to jest twoja,
Au.
Nie, nie mogę niestety, wybacz, mam narzeczoną.
zostawiam, <laughs> Jezus. A no tak.
Wiem, że to jest niby procedura medyczna, ale mimo wszystko chcę zachować swoje kule.
To przez ustnik.
O Boże.
Lucynka, chwilę sobie poleżysz, zaraz wstaniesz, będzie git.
Ta, nic mi nie będzie, nic mi nie będzie. Lubię być blisko natury.
Ale wsparcie partnera ma zapewnione.
Kurwa, wy możecie normalnie chodzić, a nie kurwa tymi radiowozami jechać?
Ale co ty się tak denerwujesz?
Stary, no błagam was.
Wdech i wydech, uciekałeś pojazdem.
No ale to jest takie kurewskie.
Zatrzymaj się, wyrzuć sobie tą maczetę.
Się nie dotrzyma.
Nie jest ci ona potrzebna, zrobisz sobie krzywdę.
Stary, stara, ale wiesz, jakie to jest kurwa kurewskie?
Zrobisz sobie krzywdę.
Naprawdę.
Ale to jest kurewskie, nie umiesz jechać, to kurwa wysiadasz na patyki.
Jak nie umiesz jechać, kurwa mać, ty kurwa jesteś kobietą, no błagam cię.
No i co w związku z tym? To właśnie ta kobieta kurwa jechała za tobą. Stary, będziesz się rzucał, że jadę teraz radiowozem, kiedy to ty wysiadłeś z samochodu.
No trudno. No to kurwa stara, no kurwa, biegnę to wybiegniecie, no.
No chyba nie, akurat uwierz mi, że nie.
Tak.
Chłop, coś poczuł. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło w tym momencie?
A ty nie pamiętasz tej drogi?
Nie.
A badałaś głowę?
Nie, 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 co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Nie, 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 nie. Co?
Błagam.
Wciągam, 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 no dawaj.
Proszę.
Proszę, dawaj, dawaj, proszę.
Nie mogę.
Proszę, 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 nie, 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 nie.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie.
Spróbuję, wal, walczę, walczę, ja walczę, ja...
Ona walczyła i chuj. Dobra, musimy wskoczyć.
Poczekaj.
No kurwa, nic innego nie robię, jak nie czekam! Dobra, czekaj, trzeba znaleźć miejsce.
Czekaj.
Hop.
Ty się chwytasz, bo ty masz ten. Prawe.
No, ja mam wprawę.
Z spuszczaniem się.
Nie, nie powiedziałaś tego.
Ale co?
Ta co cię disuje? Weź ty się uspokój, kur... Wiesz, jesteś szmatą?
To się kręcę, patrz to! Ja?
No.
Teraz to idę skoczyć.
Nie! Ty pewnie nie wyłapałaś nawet, co powiedziałaś, nie? Ale za to mój cały czat wyłapał.
A co powiedziałam?
Że mam wprawę z puszczaniem się.
Aha, przepraszam.
<laughs> Nie chillera, jakby... Totalnie się nie krępuj. Dobra, opowiem wam w ogóle kolejną historię z wczoraj. Muszę wam to powiedzieć. Muszę wam to powiedzieć. Serio, skupcie się teraz. Jak już mi się... Nie pytajcie dlaczego w takim temacie, nie? Jechałam wczoraj na stację, bo przez to, że piję tyle wody, cały czas chcę mi się sikać, nie? No i pojechałam sobie wczoraj nad wodę, z nad wody pojechałam sobie na stację. No i stoją dwie kasjerki, które rozmawiają na temat zabezpieczania się młodych dzieci, nie? I tam jakaś dyskusja między nimi trwa, że dzieci są teraz nieświadome i tak dalej, i tak dalej. Ja podchodzę, a i ten, i tabletki kupowałam na głowę, bo mój łeb bolał. No. I daję te tabletki, no dzień dobry, dzień dobry, daję te tabletki i ona tak na mnie patrzy i tak kasuje, nie? I pyta się, czy coś jeszcze. I tak na nią patrzy, mówię, wie pani co, ma pani rację. Sięgnęłam po pierwsze lepsze gumki, <laughs> kupiłam gumki. No przecież jej mina była tak piękna, że przecież te gumki są u mnie w samochodzie, rozumiecie?
Ja tam były? Dwa na wynos? Proszę bardzo.
U mnie w samochodzie, na, nie wiem na chuj gumki, ale Boże, w samochodzie teraz gumki.
Jeszcze.
Ej, pamiętacie moją opowiastkę wczoraj e, na tym, na streamie odnośnie zakupu prezerwatyw? No, to patrzcie.